Wikingowie są znani jako weseli szaleńcy, ale nawet wśród nich zdarzały się jednostki, których szaleństwo zadziwiało nawet ich pobratymców. Dziś porozmawiamy o skaldach, jomswikingach i berserkerach, wszelkiego rodzaju fascynującym skandynawskim szaleństwie. Zacznijmy od skaldów. Skald był poetą śpiewakiem na dworze skandynawskiego króla lub wodza. Ich twórczość jest uważana za swoistą dokumentalną kronikę wyczynów braci wikingów, komponowaną na gorąco. Nawet dzisiaj ich poezja pozostaje cennym źródłem historycznym. Mięso, piwo i pieniądze, które otrzymywali jako nagrody, były dobrze zasłużone. Dzięki nim do dziś znamy imiona wielu uczestników bitew i innych ważnych wydarzeń epoki wikingów. I nie ograniczało się to tylko do królów. Nawet całkiem zwykli ludzie trafiali do historii. Skaldowie tworzyli sagi, szczegółowe opowieści o ważnych wydarzeniach. Nie ograniczały się one do najazdów. Na przykład dobrze przeprowadzony proces w Tingu mógł z łatwością stać się tematem sagi. Były też inne gatunki, na przykład wisy, krótkie wiersze na specjalne okazje, drapy, pieśni pochwalne i nidy, zjadliwe wersy. Co ciekawe, wiadomo, że niektóre drapy były okupem za głowę. Innymi słowy, skald mógł odpokutować za poważne przewinienie dobrze napisaną pieśnią pochwalną. Poezja skaldyczna jest nie do pomylenia. Z jednej strony sagi to sztuka mówienia wiele za pomocą niewielu słów. Często czyta się je jak raport, a nawet akta sprawy karnej, a jednak są pełne barwnych wyrażeń i makabrycznego humoru. Na przykład był tak spokojny, że tylko jedna osoba go trzymała. Albo liczył wtedy srebro, więc kiedy jego odcięta głowa odleciała, powiedziała dziesięć. Z drugiej strony były kenningi, rozbudowane metafory używane w wierszach. Na przykład burza mieczy oznaczała bitwę, czerwony płacz odnosił się do krwi, a żelazne kruki symbolizowały strzały. Kenningi mogły stawać się coraz bardziej zawiłe. Na przykład legowisko węża koszuli Tora, gdzie koszula Tora to kolczuga, wąż koszuli Tora to miecz, a jego legowisko, interpretacja całego kenningu, to pochwa. Wszystko to mogło opisywać coś tak prozaicznego jak splądrowanie zagrody, ale w sadze byłoby to przedstawione jako karmienie gęsi ran. Jeden z najbardziej barwnych epizodów sag poświęcony jest ważnej sprawie. Bójce między dwiema grupami Islandczyków o padlinę wieloryba, która została wyrzucona na brzeg. Jedna z ofiar została nawet zabita żebrem wieloryba. Kulminacja sagi nie ma miejsca na polu bitwy, ale w sądzie, gdzie sprawa zostaje wygrana dzięki kruczkom proceduralnym. Współcześni prawnicy prawdopodobnie mieliby niezły ubaw, czytając o debatach tych brodatych mężczyzn na temat jurysdykcji. Jednak sprawa ostatecznie zakończyła się tym, że ci dobrzy zamienili proces w swój zwyczajowy format walki ściana na ścianę. Według sagi po stronie złoczyńców nie wszyscy walczyli tak odważnie, jak obiecywali.
Co do powstania poezji skaldycznej, Wikingowie oczywiście mieli na to legendę. Po niszczycielskiej wojnie bogowie przypieczętowali pokój, spluwając wszyscy do misy. Z ich śliny stworzyli Kwasira, wielkiego mędrca, który potrafił odpowiedzieć na każde pytanie. Kwasir został zabity przez dwóch krasnoludów, którzy z jego krwi uwarzyli miód, dający talent poetycki. Gigant następnie odebrał miód krasnoludom i powierzył swojej córce pilnowanie cennego napoju. Bóg Odyn uwiódł strażniczkę, ukradł miód i uciekł, rozlewając po drodze trochę na ziemię. Skald był uważany za kogoś, kto otrzymał swój dar dzięki szczególnej łasce bogów. Co ciekawe, nie przeszkadzało im to w angażowaniu się w najbardziej niezwykłe działania w wolnym czasie. Za największego skalda uważa się Egila Skallagrimsona. Dziś historyczność tej postaci jest wysoce wątpliwa, jednak według innych skaldów Egil nie znosił, gdy w niego wątpiono. Ci, którzy nie doceniali jego poezji, ryzykowali wydłubaniem oka, odcięciem nogi lub ręki albo przegryzieniem gardła. A Egil zawsze potem komponował o tym wisę. Kiedy Egil zmarł, w prostszych przypadkach skaldowie rzucali się prosto w wir walki, aby na własne oczy zobaczyć wydarzenia do swoich opisów. Dowódcy często zabierali ze sobą kilku zapasowych skaldów, niektórzy nie przeżywali bitew. Ale skaldowie nie byli jedynym unikalnym zjawiskiem skandynawskim. Wikingowie mieli również zakon wojenny znany jako jomswikingowie. Warto zaznaczyć, że dowody na ich istnienie są tak skąpe, że niektórzy uczeni wątpią, czy byli prawdziwi. Oficjalnie jomswikingowie byli grupą najemników. W tamtych czasach Skandynawia produkowała wielu wojowników, którzy utrzymywali się ze sprzedaży swoich toporów królom. Ich styl życia nieco przypominał bractwo piratów z Karaibów. Według legendy zakon założył duński król Harald Sinozęby. Jomswikingowie zbudowali własną twierdzę na wybrzeżu Bałtyku u ujścia Odry. Żyli z najemnictwa i najazdów, ale wiązali się również specjalnym kodeksem postępowania. Kodeks wymagał zerwania wszelkich więzi z poprzednim życiem, zabraniał posiadania żony lub stałej partnerki, wymagał lojalności wobec bractwa, egzekwował surową dyscyplinę i nakazywał, aby wszystkie łupy trafiały do wspólnej puli. Logika była jasna. Odciąć nowych członków od wszelkich więzi i zobowiązań poza twierdzą. Co ciekawe, niektórzy jomswikingowie nie byli Skandynawami, lecz Słowianami. Ich twierdza Jomsborg znajdowała się na terytorium słowiańskim, a wielu miejscowych Słowian chętnie dołączało jako najemnicy. Jomswikingowie byli stosunkowo nieliczni, zaledwie kilkuset. Jednak w tamtym czasie armie były małe, a pięciuset do sześciuset wykwalifikowanych, zdyscyplinowanych wojowników mogło znacznie wzmocnić każdą siłę.
Mimo swojego surowego kodeksu, jomswikingowie byli najemnikami w najgorszym tego słowa znaczeniu. Kiedy sprawy przybierały zły obrót, nie mieli problemu z ucieczką lub zdradą swojego pracodawcy, zwłaszcza jeśli zapłacono im z góry. Czasami nawet brali zapłatę od jednej strony, a później walczyli dla drugiej. W sagach jomswikingowie są stale przedstawiani jako zdradzający kogoś. Szczytem ich wątpliwych wyczynów była zdrada króla Olafa Tryggvasona z Norwegii, który wynajął ich do walki z Duńczykami, Szwedami i własnymi zbuntowanymi poddanymi norweskimi. Olaf zginął w bitwie morskiej, a ten akt zdrady stał się najsłynniejszym osiągnięciem jomswikingów. To, ironicznie, może służyć jako pośredni dowód ich istnienia. W końcu jest mało prawdopodobne, by ktoś wymyślał historię o przegranych i zdrajcach. Gdyby byli fikcyjni, prawdopodobnie byliby przedstawiani jako legendarni, niezwyciężeni bohaterowie. Jomswikingowie narobili sporo zamieszania, ale ich chwała była krótkotrwała. W jedenastym wieku król Magnus Dobry z Norwegii i Danii szturmem zdobył ich cytadelę, splądrował ją i zniszczył. Zburzył fortyfikacje i rozwiązał grupę najemników. Mimo to byli wykwalifikowanymi wojownikami i nie pozostali długo bez pracy. Mówi się, że weterani szeregów jomswikingów stanowili trzon osobistej straży króla Kanuta Wielkiego, gdy zjednoczył on pod swoim panowaniem Danię, Anglię i Norwegię. Innym klasycznym archetypem wikinga jest berserker. Popkultura uwielbia wizerunek wojownika odzianego w skórę zwierzęcą na gołe ciało, pijącego napoje warzone z trujących grzybów i wpadającego w trans w bitwie, niszcząc wszystko na swojej drodze. Wiele źródeł z epoki wikingów opowiada o rozwścieczonych berserkerach gryzących swoje tarcze. Nawet słynny zestaw szachów z tamtej epoki przedstawia kilka pionków gryzących swoje tarcze z dzikimi oczami. W relacjach historycznych berserkerzy zwykle odgrywają jedną z dwóch ról. Albo jako niezwykle odważni wojownicy, albo jako totalni wyrzutkowie, od których żaden rozsądny człowiek nie chciałby być blisko. Pierwotnie berserkerzy byli jednostkami poświęconymi Bogu Odynowi. W bitwie wpadali w stan szału znany jako berserksgang, rzucając się na wroga w furii, całkowicie ignorując swoje rany. Samo słowo berserk oznacza wojownika w skórze niedźwiedzia, co sugeruje ich zamiar ucieleśnienia i stania się tak dzikimi jak dzikie zwierzę. Legendy przypisywały im nietykalność w bitwie, ale w rzeczywistości berserkerzy byli po prostu skrajnie lekkomyślni, co czyniło ich przerażającymi przeciwnikami. Typowy wiking nie był chętny oddać swojego życia za życie wroga, ale berserkerzy uważali to za świetny plan. To sprawiało, że walka z nimi była niezwykle trudna. Szli naprzód nieustępliwie, nie zważając na nic na swojej drodze. Jednak umierali też szybko. Szał pomagał im ignorować obrażenia, ale nie oferował żadnej rzeczywistej ochrony. Berserker mógł rzucić się w wir walki i powalić wielu wrogów, ale jeśli ktoś przebił go włócznią, umierał tak samo jak każdy inny wojownik.
Mimo to berserkerzy byli wysoko cenieni w wojnie. W czasie pokoju jednak uważano ich za niebezpiecznie szalonych i otwarcie nimi gardzono. Między bitwami berserkerzy prowadzili aspołeczne życie, rabując, siejąc zniszczenie i zabijając ludzi dla rozrywki. Warto pamiętać, że nawet w epoce wikingów większość Skandynawów była rolnikami. Ci ludzie, jeśli w ogóle wyruszali na wyprawy jako wikingowie, zwykle robili to w młodości, aby zdobyć bogactwo. Chociaż często słyszeliśmy o wikingach marzących o śmierci w bitwie, w rzeczywistości większość z nich dążyła do zgromadzenia srebra, założenia gospodarstwa z niewolnikami i bydłem, orzenku i wygodnego życia do końca swoich dni. Berserkerzy nie pasowali do tego obrazu i nie byli lubiani. W źródłach historycznych porównanie do berserkera było dalekie od komplementu. Ojcowie nie chcieli, by ich córki miały związek z berserkerem. W sagach berserkerzy byli zwykle przedstawiani jako bandyci i mordercy. Berserkerzy często w pełni wykorzystywali prawo do pojedynku. Prowokowali legalne walki na śmierć i życie, znane jako Holmgang, gdzie zwycięzca przejmował majątek przegranego. W zasadzie był to zalegalizowany rabunek. Los berserkera był zwykle ponury, chociaż czasami byli rekrutowani jako stali członkowie drużyn, w tym jako ochroniarze, częściej kończyli jako wyjęci spod prawa. Kiedy to się stało, zwykle czekał ich szybki i gwałtowny koniec. Bez względu na to, jak dziki był berserker, jak dziko przewracał oczami, czy jak mocno gryzł swoją tarczę, tuzin rolników uzbrojonych we włócznie był wciąż silniejszy od jednego z nich. Szał berserkera był bardzo realnym stanem psychiatrycznym. Ludzie w zasadzie opanowali sztukę nakręcania się. Na Islandii takie szaleństwo zostało w końcu uznane za przestępstwo samo w sobie, a winni byli karani. Dziś popularna jest teoria, że berserkerzy pili przed bitwą napar z muchomorów. Jednak rzeczywiste objawy zatrucia muchomorem raczej nie sprzyjają walce. Halucynacje, zaburzenia koordynacji, drgawki i wymioty. Wszystko to tylko przeszkadzałoby w walce wręcz. Wielki skald Snorri Sturluson wspomniał kiedyś o napoju trola, ale co miał na myśli, nie wiadomo. Teoria o grzybach powstała w osiemnastym wieku za sprawą szwedzkiego uczonego, który nie przeprowadzał eksperymentów na sobie. Można śmiało powiedzieć, że pomysł z grzybami jest późniejszym wynalazkiem. W źródłach historycznych nie ma systematycznych wzmianek o halucynogenach. Chrystianizacja Skandynawii ostatecznie zepchnęła berserkerów na margines społeczeństwa. Ludzie niedźwiedzie nie pasowali do nowej religii, podobnie jak poświęcanie swojego życia Thorowi czy Odynowi. W tym momencie berserker stał się synonimem bandyty, którego los w sagach polegał na tym, że padał z rąk cnotliwego bohatera. W prawdziwym życiu pokojowo nastawieni skandynawscy rolnicy, zmęczeni przemocą, po prostu zabijali berserkerów pałkami.